Witamy dziś dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak obiecałem, minęło dwa tygodnie, nagrywam aktualizację arbuzów. Jak można zobaczyć, bardzo ładnie się rozrastają. O, to już jest taka złotowolica, jak przyłożę rękę, to dosyć spora. Wszystko się zagaiło. O, tam leżą złotowolice, tam leżą złotowolice. Jak można zobaczyć, o tutaj, tu jest jeden, drugi, trzeci arbuz, tu jest czwarty, tam jest piąty, szósty. To prawdopodobnie jest chyba albo Rosario, albo Janosik. Gdzieś też widziałem inne. Zaraz zobaczymy, zaraz je zlokalizuję. Gdzieś Moro widziałem też. O, tylko teraz to ciężko tak zlokalizować go, a tam nie mogę za bardzo wejść. No niestety nie wiem. Gdzieś widziałem, ale jest pełno takich jeszcze, o właśnie malutkich, o jak tutaj leży, o taki malutki. Jest ich dużo pochowanych. Ładnie rosną. Na razie odpukać nie chorują za bardzo. Tam zdarza się coś, o właśnie tak jak tutaj, że pędy padają, ale dostały poliwersum. Mam nadzieję, że wszystko się jakoś uda w tym roku. W zeszłym roku trochę było ciężko. No tak patrzę, gdzie to moro, ale nie widzę go. Dostałem zapytanie, co to są za rurki tutaj te białe. To są zwykłe rurki P E X wodne, powyginane, pozatłukiwane tak młotkiem na ostro, tak żeby po prostu były do wbicia. I na to idzie agrowłóknina. Jest to fajny, tani sposób, żeby przetrzymać najgorsze mrozy, czy tam chłodne noce. O, tutaj znowu znalazłem, jak widać, ukryty. O, następny. No jest ich, poukrywały się tutaj w krzakach, nie chcę tego deptać. Ale pokażę, o chyba znalazłem moro właśnie. O, o jest tutaj, o, i jest złotowolica, i jest tutaj leży moro. O. A tam dalej obok, oj nie wiem czy tak uchwycę, a tam dalej leży złotowolica wybarwiająca się. Zrobię krótki przerywnik, coś pokażę nie z arbuzów akurat.
Idziemy teraz do borówek. O, tu mijamy moje pszczoły murarki. Wszystko ładnie, jakieś dziewięćdziesiąt procent zaklejone. Takie mam domki porobione, o, do zapylaczy dzikich oczywiście. I tu mam borówki. Ładne, ładne borówki, ale tutaj mówiłem na którymś filmiku o borówce Pink Lemonade. O, tak wygląda. Nie chce mi się podnosić siatki, ale to jest borówka, o, taka różowa. Smak ma jak lemoniada. Także parę sztuk jest. Jest to młody krzak. Pierwsze owocowanie jego, także dosyć ładnie. Jak na pierwszy rok. Mówią, że nie ma, że ten krzak nie ma zapylaczy, ale jednak jakieś boróweczki są. To na tyle. Borówek jest jeszcze spoko. Rwiemy tak raz na tydzień. Tam jest drugi taki, o, drugi domek i druga, drugi rząd borówek. Także dla nas akurat starczy. To na tyle, pozdrawiam. Prosimy o subskrypcję, jeżeli się podobało. Na razie.